Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa. Dzisiaj oczywiście czwartek, nagrody za rangę pierwszą i za Golda jeden. Tak, postanowiłem, że trochę przytryharduję i zdobędę pierwszą rangę w Division Rivals. Nie wiem w sumie czemu, ale kto wie, może trafimy jakiegoś Summera dzisiaj. Zobaczymy. W każdym razie, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i możemy powoli przechodzić do, mm, do nagród. Ale zanim przejdziemy, myślę, że mogę wam jeszcze pokazać, co trafiłem za yy, S B C trzy razy osiemdziesiąt siedem, które robiliśmy na streamie, także proszę bardzo. Przepalamy te wszystkie karty na trzy razy osiemdziesiąt siedem plus. Ostatnio z tego chyba nic nie trafiłem, jeśli dobrze pamiętam. Można to zmienić. Przepalamy takie karty, które by mi się przydały do, do wielu rzeczy. Żeby była karta Summer, bo jeszcze można trafić kartę Summer, potrzebuję karty Summer do, do ikony. Zobaczmy. Summer. Jest? Jest karta Summer. Już, już jest git. Już jest bardzo dobrze. Już jest bardzo dobrze. Konoplianka. No i witam pana serdecznie. Witam serdecznie. West Ham, piękny Ukrainiec. Konoplianka dziewięć cztery. A to może być jeszcze jedna karta. Wiecie, jak ciężko trafić z tej paczki kartę? To jest Jarmolenko. I jeszcze jest druga karta Summer w tej paczce. Także jak sami widzieliście, nawet spoko siadło, będzie tam jakiś, jakiś, jakiś fajny foderek, także dobra. Najpierw odbierzmy sobie oczywiście mistrzostwa fut, piki za y, G jeden. Nie wiem w sumie, czy coś mi się przyda. Donnarumma by mi się przydał do składu, ale zobaczmy. Pierwszy pik, czy coś trafimy za G jeden.
Siema.
No, taki Neymar, powiem wam, też by mi się przydał. Taki, no oj, taki Neymar. Nie, nie zadziałało drugi <laughs> raz. Wow, a wiecie, co jest w ogóle śmieszne? Ja chciałem tego Donnarummę, bo go na rynku nie ma. Nie ma to, co Donnarummy na rynku, więc chciałem go trafić za fut Champions i trafiłem. Wow, to było dosyć łatwe. No okej, to jeszcze odbierzmy sobie oczywiście nagrodę za Rivals. Pierwsza ranga. Mam nadzieję, że kurczę, coś z tych paczek Ultimate jednak siądzie, nie? Razem mamy do otworzenia sześć paczek, proszę państwa, sześć paczek. Najpierw oczywiście te za trzydzieści pięć ka, także lecimy. Może, może być jakieś, jakieś ekrany, po prostu ekrany, żebym miał karty na, na ikonę i będzie spoko. Ale nie będzie ekranów, jest CONMEBOL. Okej. Ostatnia paczka za trzydzieści pięć ka i potem będą same, same największe, potężne paczki, w których będą summery. Wierzę w to. A tutaj nie ma ekranów po raz drugi. No te paczki za trzydzieści pięć ka zawiodły. Najpierw dwie paczki za sto ka, w których liczę, że będzie wymienny walkout, żeby mieć pieniądze. Taki jest plan, proszę państwa, zobaczmy. Oczywiście, że nie ma walkoutu, ale są ekrany, może osiem pięć chociaż. Co wy na to? Jedna karta osiem trzy. Po prostu otwórzmy już tą drugą paczkę za sto ka, miejmy to za sobą, bo coś czuję, że tutaj również nic nie siądzie, ale może jakiś summer. osiem pięć? Mogę liczyć? No może niewymienny summer, co? Niewymienny summer, jest taka możliwość, żeby chociaż jeden walkout dzisiaj zobaczył? Jest? No oczywiście, ale zawsze to samo było tydzień temu, nie? Też był walkout U C L.
Ten. Kto to jest? Walker. Może się przyda jakiś tam do jakiegoś S B C, Sirigu, Walker. No dobra, moi drodzy. Ostatnia paczka na dzisiaj. Był jeden walkout, który nie był walkoutem. Trafmy jeszcze Samerka jednego, co? Trochę się musiałem jednak poświęcić na te, na te, na te Rivals. Mamy Samera. Dobra, jest niewymienny Samer. Kto to będzie? Przez chwilę... Przez chwilę myślałem, że to jest Messi. Matko Boska, to jest Gomez. Ja... <laughs> dziewięć sześć Gomez, dobra, jest git, ale już miałem w głowie Messiego, ale nie ta drużyna. Ale jest! dziewięć sześć Gomez, proszę państwa. Jorginho, okej, ale ten Gomez, no to nie jest jakiś mega drogi, nie? Trzy stówy, okej. Więc okej. Słuchajcie, trafiamy, trafiamy pana Gomeza i warto wspomnieć, że wczoraj jak był stream, to w sumie już była końcówka streama, postanowiłem, że zrobię sobie jeden pik osiemdziesiąt jeden plus i wyleciał ten pan. Dobra, pik dla widzów. I teraz trafiam Chiesę z pika. Albo Chielliniego w sumie wolę. Halo Kanada, kto mnie podsłuchuje? Tu gdzieś jest mikrofon. Tutaj gdzieś tu jest mikrofon. Nie wiem, tu jest mikrofon, ale gdzieś jeszcze jest mikrofon. Także moi drodzy, e, <laughs> wleciał pan Federico Chiesa. Niespodziewane to było, nie ukrywam, ale mamy teraz gotowy składzik. Zrobiłem też Bonucciego wczoraj na streamie. No i pan Donnarumma, właśnie dlatego potrzebowałem Don-, Donnarummę na bramkę, bo no on tak naprawdę jako jedyny tutaj pasuje. E, I takim składem będziemy grali fut Champions. No i co? Jestem ciekaw, jak się będzie grał. Będę grał Chiesą na ataku, od razu mówię, będę grał Chiesą na ataku. Także jazda, pierwszy mecz. Wow, to była obrona Chiellini Bonucci, a na ataku był Inzaghi. Na ataku widziałem Optimusa Inzaghiego. O kurde. No dobra, mam połączenie Włochów z, z Serie A. No i też Jaszyna ma na bramce. Ciekawy wybór. Dobra, Nazario. Ja chcę, żeby Chiesa strzelił bramkę, bo gram Chiesą na ataku, co jest coś, czego jeszcze nie robiłem, więc zobaczmy. Okej. Chiellini mnie tutaj... W ogóle też miałem pomysł, żeby Chiellinim zagrać na S O. Też był taki pomysł. Ale kurczę, nie wiem, czy miałoby to sens. Zobaczymy, jak będzie się spisywała ta obrona naszego oponenta, bo możliwe, że zagrałbym obroną Chiellini Bonucci, jasne, że tak. Boję się, że byliby zbyt klocowaci. To jest ten problem. Zobaczmy, Inzaghi. Inzaghi. Jak mi strzeli bramkę Inzaghi dzisiaj, to no... Będzie to ciekawe. O, oj, Chiesa się tutaj urwał, to może być chyba bramka, chyba że Jordi Alba albo Donnarumma. Muszę pamiętać, że mam Donnarummę na bramce, a nie Oblaka, bo to już jest takie, takie przyzwyczajenie. Oby dał radę ten Donnarumma, naprawdę. Oby po prostu dał radę. Nazario. Fake shot. Uderzenie. Jeszcze jest Chiesa. Jeszcze jest Chiesa. Jeszcze jest Chiesa. I jeszcze jest Nazario. I zepsułem. O nie. El Shaarawy.
jeden zero. Czy więcej mógł tu zrobić Donnarumma? Ciężko mi powiedzieć. Chyba po prostu dobry strzał El Shaarawy'ego. No dobra, jeden zero w plecy, ale spokojnie. Cuadrado na skrzydle. Podanie do Chiesy. Uderzenie niestety zablokowane.
Nie ma.
Ten Chiellini, powiem wam, kurczę, denerwujący człowiek strasznie. Nadal się zastanawiam, czy może go jednak nie dać na obronę. Tak fajnie by to wyglądało, nie? Bonucci, Chiellini. No i jest ten Donnarumma, którego <laughs> trafiliśmy dzisiaj, nie? I Inzaghi mi chyba strzeli gola, bo źle zagrałem w obronie i to raczej będzie na pewno bram. Wow. Ale mi zabrał. No taka akcja Chiesą już i zabrali mi piłkę. Żałosne. Doprawdy żałosnej to będzie bramka chyba, że Bonucci tutaj ogarnie sprawę. Ogarnie sprawę Bonucci. Jeszcze piękne podanie. Okej, Fede. Chiesa, czy to wykończy? Federico Chiesa. Proszę państwa, proszę państwa, tyle miejsca zrobić panie Chiesie. Federico Chiesa. Powiedzmy, że teoretycznie bramka w debiucie, aczkolwiek my już nim graliśmy, no ale nowa karta, nowa historia. W ogóle mogę, będę mógł tego toca przepalić, dzięki temu, że trafiliśmy tego Samerka. Fede Chiesa, on tu może również coś zrobić. By, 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 broń Donnarumma, ale nie obronił, bo dobił piłkę Inzaghi. <laughs> Inzaghi mi gola strzelił, o kurde. Kurde, gdyby to się udało. Ładna akcja, tylko za mocno, za mocno Cruyff podał tutaj, nie? To jest Federico Chiesa. Mmm, Bonucci. Kurczę, gdyby... Chiellini, nie, naprawdę, aż, aż no korci, żeby kupić tego Chielliniego, nie? Serio, bo już mam Bonucciego, mam Donnarummę, to czemu by nie spróbować tym Chiellinim? Aczkolwiek poczekam jeszcze do godziny dziewiętnastej, z racji, że ponoć dzisiaj o dziewiętnastej będzie paczka z y, kartą Summer, więc kto wie, może się ten Chiellini tam u mnie przewinie, albo tu jest spalony chyba, albo po prostu on stanieje, przez to, że będzie w paczkach, nie? Więc poczekam jeszcze z tym transferem. Podanie Federico Chiesa, jak się tutaj urwał Fede! Jezu, lewa noga, szkoda, gdyby uderzył prawą, no był potencjał tutaj, był potencjał. Gość umie grać, mimo że ma taki śmieszny składzik. Jakie to było podanie? trzy jeden, dobra. Pozamiatane, proszę państwa, szkoda. Dla widzów. trzy dwa. <laughs> Federico Chiesa. dwa tysiące dwieście dwadzieścia pięć punktów. Mówiłem, ja chłopie nawet dwóch tysięcy nie mam. <laughs> Z czym do ludzi. Dobra, więc słuchajcie, uznałem, że zamiast robić trzy piki osiem jeden plus, to zrobimy sobie rozbudowę osiemdziesiąt trzy razy dziesięć. Z racji, że kto wie, może nawet siądzie jeszcze jakiś samerek. Yy, przepalamy Chiesę. Mówiłem, że tego Chiesę mogę już przepalić, no bo mam już Samera, więc mi jest ten Chiesa po prostu już niepotrzebny. Eee, i tyle. Cała reszta, cała reszta z paczek, nic, nic za to nie wydałem, więc po prostu zobaczmy, czy warto. Czy warto robić taką paczkę? Pewnie nie warto, ale dla kontentu myślę, że warto. Dla tych, co zostali, proszę bardzo, zobaczmy. Potrzebuję kart na paczkę z ikoną. Myślę, że to jest odpowiednia paczka. Zobaczmy, dziesięć kart osiem trzy plus. Na pewno, żeby był walkout, to byłoby dobrze, bo jak będzie walkout, to już w ogóle będzie git. Jest walkout? Nie jest to karta Summer niestety, ale może jakiś Alisson chociaż?
De Bruyne, Courtois, osiemdziesiąt dziewięć, okej. Może jeszcze jakieś trzy walkouty chociaż... Okej. Dobra, Immobile, Pereira. Nie wiem, czy było warto. Jakbym nie spróbował, to bym się nie dowiedział. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Jutro chyba będzie paczka z ikoną. Bardzo możliwe. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.